Książki na walentynki, ale uwaga, w moim ujęciu, czyli niekoniecznie stricte romansowym. Pamiętajcie, aby kliknąć plusik i zaobserwować mój profil. Jaki kolor kojarzy się z walentynkami? Ano tak się składa, że czerwony. Co jest czerwone? Taka pewna substancja w żyłach. Kto żywi się tą jakąś pewną substancją w żyłach? Ano wampiry. Dlatego też dar krwi. Jest to książka dosyć mocno erotyczna, ale jednocześnie nie jest to erotyk. Bardziej jest to historia o pewnej dosyć toksycznej, takiej wręcz obsesyjnej relacji. Moim zdaniem ciekawa rzecz, ale żeby nie było, że nie ostrzegałam. Szamanka od umarlaków, czyli polskie kryminalne urban fantasy. Dlaczego? Dlatego, że Ida i Kruchy, Kruchy i Ida, Kruchy i Ida są moją fazą od kiedy byłam w liceum. No i jeśli miałabym coś czytać z walentynki, to Szamankę od umarlaków, jeśli jeszcze bym jej nie znała, a w sumie to i tak pewnie będę ją czytać. Nie tylko fantastyką człowiek żyje, a jak nie czyta fantastyki, to może warto czasami sprawdzić książkę jakiejś noblistki. I jeśli akurat na to macie ochotę, to możecie sprawdzić książkę Ukryty kwiat Pearl Buck. Akcja rozgrywa się w powojennej Japonii i opowiada historię romansu młodziutkiej Japonki z amerykańskim bodajże oficerem. Jeśli z kolei macie ochotę na coś realistycznego i troszeczkę nowszego, chociaż nie takiego zupełnie nowego, no to możecie zabrać się za Tamte dni, tamte noce, czyli jeden z moich ulubionych romansów przez to, że są romansami. No ale oczywiście nie byłabym sobą, gdybym skończyła to zestawienie na książce, która fantastyką nie jest, dlatego też na koniec Ostatni jednorożec, czyli książka bardzo ładna, bardzo nostalgiczna i w pewnym sensie też trochę romantyczna, ale raczej w takim dosyć smutnym ujęciu. Stosik może powinien być różowy, ale jak widać jest bardziej niebiesko-czarny. Niemniej to są miłe rzeczy, jeśli macie ochotę na którąkolwiek z nich, to oczywiście czytajcie.